Dzień dobry. Dzisiaj w programie Głos Płocka gościmy przedsiębiorcę z naszego regionu, czyli Przemysława Cybulskiego. Dzień dobry, Przemku.
Dzień dobry.
Chciałabym porozmawiać z Tobą o nadchodzących, zbliżających się wielkimi krokami wyborach samorządowych. Powiedz, gdzie kandydujesz?
Do Rady Powiatu y, okręg pierwszy, obręb gmina Stara Biała i Brudzyń.
Powiedz proszę, jak Twoje nastroje przed już no, tymi wyborami samorządowymi?
Wiemy, że ta kampania była bardzo ciężka, ze względu, że złożył się taki okres poza samą kampanią. Mamy też tak zwane wydarzenia cykliczne plus swoje zajęcia. Święta, plus tutaj wszystkie jakby wydarzenia nałożyły się w jednym okresie i to można powiedzieć skumulowało nasz bardzo wysiłek, jeśli chodzi o pracę, ale uważam za swoją kampanię za bardzo pozytywną. Jestem wdzięczny wszystkim osobom, które spotkałem tutaj po drodze, za wiele życzliwości, wiele uśmiechu, no i kibicowaniu, tak? Wszystkim tym osobom, które po prostu mi kibicują i oczywiście wszystkim tym, którzy planują oddać na mnie głos, bardzo dziękuję.
I Przemku, wczoraj marszałek Szymon Hołownia i minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz byli tutaj w Płocku. I co takiego powiedzieli? Jak byś ocenił ich wystąpienie, ich przyjazd?
Znaczy, z takim jednym najważniejszym, którym są powtórzone słowa, nie lewica, nie prawica, to my Polacy mamy zadecydować. To my mamy po prostu tutaj wyjść, słuchać ludzi, co potrzebują i tak dążyć, tak? To nie chodzi o to, że nie chcemy się kłócić, czy z prawą stroną, czy z lewą stroną, czy tak jak tutaj poprzednie rządy, że jeżeli przypuśćmy wójt był z tak zwanej opcji przeciwnej, to nie dostał, przypuśćmy, wsparcia budżetowego. My mamy wszystkich traktować równi i ta trzecia droga jest po to, żebyśmy to wszystko tak jak naprawdę wypośrodkowali i starali się wyjść do ludzi, słuchać ich, co potrzebują i dostosować nasze potrzeby, ich potrzeby do naszych możliwości.
Przemku, a jakie zmiany chcesz wprowadzić w swoim regionie, z którego kandydujesz?
Dla mnie takim najważniejszym, można powiedzieć, emocjonalną sprawą to jest bezpieczeństwo. Chodzi tutaj o te ścieżki rowerowe i o ścieżki dla pieszych. Jako rodzic no bardzo często obawiam się, przypuśćmy, o to w momencie, kiedy moje dzieci wracają wieczorami, czy ewentualnie komunikują się tymi ścieżkami, których tak naprawdę brak, tak? Oni jeżdżą ulicami. W tej chwili to nie są już takie czasy, ten ruch samochodów jest coraz większy i to niebezpieczeństwo jest ze, wraz z wzrostem po prostu, tutaj można powiedzieć, ruchu jest coraz większe. I nie tylko ja, większość rodziców w naszym rejonie po prostu obawia się o tak zwaną podróż do szkoły, ze szkoły, czy jak to dziecko chce być samodzielne i podjechać sobie do sklepu, tak? Nie możemy w tak zwanym cywilizowanym świecie, żebyśmy się obawiali o swoje bezpieczeństwo. To jest, można powiedzieć, jedyny taki podstawowy priorytet. Oczywiście dalsze tory mamy tutaj, jeżeli chodzi o działania yy, Można powiedzieć, wspieranie młodzieży, wspieranie dzieci, wszystkich takich organizacji, które starają się wyciągnąć nasze dzieci sprzed telewizora, tak? Zapewniając im tak zwany aktywny ruch, aktywne, przypuśćmy, życie, bo poza tym, że to jest dla zdrowia ruch, to też jest tak naprawdę tutaj kształtowanie osobowości dla tego dziecka, czy to harcerze, czy to granie w piłki. Po prostu rozwijają swoje umiejętności, rozwijają swoje zdolności oraz tak zwane mają swoje pasje, tak? To jest bardzo ważne w tych czasach, byśmy mieli tak zwaną poza komunikację telefoniczną, komunikację w dniu codziennym.
I Przemku, mówiłeś, że nie będziesz pobierał wynagrodzenia jako radny powiatu. Powiedz, na co je przeznaczysz?
Jako radni tak naprawdę my nie pobieramy wynagrodzenia, mamy dietę, ale z natury się mówi, że radny jest to osoba, która ma działać dla społeczeństwa. Dlatego też uważam, że tą dietę, którą mam otrzymywać jako radny, przeznaczam na cele, na cele charytatywne, tak? Jak to było też już wcześniej, jeśli chodzi o swoją firmę, część funduszy przeznaczaliśmy, bo mamy taką możliwość, przeznaczamy na cele charytatywne. Ja to robię w sposób bezpośredni. Wiem, gdzie są potrzeby, wiem, co potrzebuje dana organizacja i staram się to po prostu kupić, tak? Chcę mieć kontrolę nad tym, co robię, a nie tak, że odudniłem, wpłaciłem, dziękuję bardzo i nieważne, co się dzieje. I pomagam, ale co się z tym dzieje, czy gdzie pomagam, nie wiem. Ja lubię tak naprawdę pomagać w sposób bezpośredni i czuję, można powiedzieć, w pewien sposób satysfakcję z tego, iż te moje środki, które przeznaczam, są wykorzystane w stu procentach.
I opowiedz nam o ostatniej akcji Zajączek, podczas której Ci właśnie towarzyszyliśmy i byłeś, miałeś królicze uszy i wtedy rozdawałeś prezenty dzieciom. Proszę, opowiedz o tym więcej.
Znaczy tutaj to można powiedzieć, że to jest cykliczna impreza. Jest to organizowane przez panią Monikę Sikorską, którą od pewnego czasu wspieram tutaj regularnie, ze względu na to, że no, spodobała mi się ta inicjatywa. Jest to coś, co widzę, że daje dużo szczęścia tym rodzinom, tym dzieciom, które przypuśćmy ona odwiedza. Poza kulisami też byliśmy w kilku domach, gdzie bardzo, bardzo sympatyczna była rodzina, widzieliśmy ten uśmiech na tych dzieciach i przede wszystkim te nasze działania to za ten uśmiech, za to szczęście, że wiemy, że to, co robimy, daje satysfakcję drugiej osobie, daje zadowolenie i ten uśmiech. To przede wszystkim chodzi o to, że mamy wielkie podziękowanie uśmiechem z drugiej strony.
Przemku, i jakbyś mógł zachęcić wyborców do tego, żeby wybrali się siódmego kwietnia na wybory i no, oddali swój głos?
A czy przede wszystkim chciałbym wszystkich zachęcić do tego, żeby w ogóle poszli na wybory. Przede wszystkim, żeby poszukali wśród kandydatów, którzy są w ich okręgu, bo oczywiście nie tylko w moim okręgu, żeby starali się chociaż poświęcić chwilę na przeanalizowanie, co te osoby chcą zrobić, jakie mają doświadczenie życiowe i co planują zmienić. Bo niejednokrotnie w internecie wiele osób pisze, że coś chce zrobić, ale to z tego nic nie wychodzi. Poszukajmy takich osób, które dokonują już działania, coś już zdążyły zrobić albo chcą zrobić. Czyli wiemy, że nie tylko puste słowa są za nimi, ale także czyny i działania.
Przemku, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękuję Państwu. Moim i Państwa gościem był Przemysław Cybulski.